Obie drużyny 0 punktów mają, które spotkają się w niedzielę na PG Arenie. Gracie, będziecie grać z takim nożem na gardle?
No, na to, na to wychodzi, że będziemy grać z nożem na gardle. Nie zaczęliśmy dobrze tego sezonu, dwa pierwsze mecze przegraliśmy, tak jak i Lechia. No, gramy mecze przełamanie, choćby o punkt, to jest najważniejsze.
Wiosną udowodniliście, że z tą presją sobie radzicie, ale ten sezon fatalnie został zaczęty przez was.
Być może nie jest to wina presji, no. Dlatego gramy gorzej. No, mieliśmy, mieliśmy dobrych przeciwników, akurat dobrze przygotowanych być może na, w tym momencie na, na początek sezonu.
Mhm.
My dopiero wchodzimy na odpowiednie obroty. Mam nadzieję, że już w tym meczu z Lechią będziemy wyglądać lepiej.
To nie jest tak, że koronę trochę zlekceważyliście? Tak nam trener zasugerował, rozmawiając z nami, że skoro się tak dokonaliście niemożliwego wiosną, no to teraz rozbitą koronę łatwo powiedziecie i to może to was zgubiło.
Być może coś w tym jest, no ale żadnego przeciwnika nie lekceważyłem. Chcieliśmy wygrać ten mecz jak każdy inny, a wyszło zupełnie inaczej. No. Czujemy zawód, na pewno.
Andrzej,
A trener co mówi w przypadku, gdzie upatruje tych przyczyn porażek w tych dwóch pierwszych meczach? Zabrakło, nie wiem, walki, motoryki, szczęścia, jaką to
Już trzeba trenera o to zapytać, na pewno nie mnie. No, ja. To nie jest moja rola.
A, a, a co, chcia, co najbardziej trenowaliście przez ten tydzień przerwy pomiędzy meczem z, Le z Legią a Lechem? Na co zwraca uwagę? Bo to też może być jakaś recepta na to, co się co było nie halo.
Yy, co było nie halo? Na pewno nie gramy jako zespół razem. Formacje nie są zgrane. Jest dużo nieporozumień i błędów indywidualnych. Stąd biorą się nasze porażki, bo właściwie z Legią to sami sobie bramki strzeliliśmy. Musimy się zgrać, musimy być drużyną, żeby móc wygrywać. To jest podstawa.
no przygotowanie fizyczne to było dużo pytań, takich dużo, dużo znaków zapytania. Jak wy się czujecie?
To znaczy gorzej na pewno wyglądaliśmy od Legii, jeśli chodzi o motorykę, to na pewno, ale, ale też pogoda nam nie pozostawiła złudzeń. Legia grała z kontrą i próbowaliśmy rozgrywać piłkę i z każdą minutą e, po prostu opadaliśmy z sił. Legia to wykorzystywała bardzo dobrze. Do tego, tak jak wcześniej mówiłem, doszły te nasze bramki, głupie bardzo i no, gonić wynik z Legią to jest trudna sprawa jeszcze w taką pogodę to okazało się niemożliwe.
Mówi pan o rozgrywaniu piłki, to aż tak brakuje Mateusza Klicha, który odszedł do, do Niemiec?
Mateusza Klicha brakuje. To był reżyser naszej gry ofensywnej i teraz widać jego brak.
Trener próbował przestawić drużynę na 4-4-2. Jakie, były, jakie są różnice? Jakby pan mógł wytłumaczyć tą grą dwójką w środku i dwóch napastników.
No chociażby, chociażby taka, że brakuje tego piłkarza w środku pola, który operuje, szuka wolnej przestrzeni i odbiera piłki od defensywnych pomocników. Właściwie rozgrywanie piłki i odbiór piłki spada na, na defensywnych pomocników dwóch. A jak się okazuje, jest to za dużo roboty jak dla nas.
Także no, brakuje nam takiego kreatywnego piłkarza, który by zabrał piłkę, rozegrał i pociągnął akcję do przodu, żeby pozwolił się całej formacji defensywnej przesunąć na połowę przeciwnika, żeby to wszystko wyglądało spójniej razem.
Czyli jakby czekacie z niecierpliwością na zakontraktowanie Tamira Kalona, który ma, ma przyjść do klubu i kierować tą grą.
No jeszcze nikt go nie widział, także nie wiem, czy na niego czekamy.
No trener mówi, że wstawiłby go z miejsca do składu, nawet bez treningu z wami.
No pewnie tak zrobi.
Czy to znaczy, że on jest tak dobry, czy to znaczy, że aż tak wam, aż tak wam brakuje?
Na pewno brakuje takiego piłkarza w naszym zespole, ale jaką formę prezentuje ten piłkarz, to naprawdę nie wiem. No musi przyjechać i potrenować trochę z nami.
Panie Mateuszu, czego się możemy spodziewać w niedzielę? To będzie bardziej gra z kontry? No chyba tak, nie?
Będziemy grać tak, żeby uszukać jakiś punkt, bo to jest najważniejsze na ten moment.
Panie Mateuszu, grał pan kiedyś przed taką publicznością 40-tysięczną, która ma się zjawić na nowo otwartej PGE Arenie?
40 tysięcy chyba jeszcze nie. Jak do tej pory nie miałem okazji.
Pan jest takim zawodnikiem, na którego to działa mobilizująco, czy raczej myśli pan e, o tym, o tym tumulcie, hałasie, który niesie się z trybun?
No myślę, że nie, że raczej mi to nie zwiąże nóg, ale to jest, to jest sama przyjemność grać na takim stadionie na pewno. Przy dużej publiczności na tych nowych obiektach to nogi same niosą.